Siema widzowie, to będą najlepsze wstawki, co mi wyleciało. Na razie mi wyleciało takie 21.
Chicleteira bicicleteira.
Gdzie ono jest? Zaraz wam pokażę. O. Tutaj 32. Chicleteira, Chicleteira. Dobra, ja się tu na końcu linii będę ustawiać i będę kupować. Na razie się nie będę tu ruszać. Patrzymy, co nam poleci. To, bo ja tak. Ja coś fajnego słyszałem. Wy pewnie też. I jak pewnie widzicie, może jeszcze nie.
Pak Rahmat Mamacita.
Dobra, nie będę wam pokazywać. Ja już to widzę w tle. Ja już to tam w tle widzę. Dobra, telefon mi się, nie wiem, może odpali, może nie. 60 FPS-ów mam, bo sobie udostępniłem hotspota z telefonu. Żeby, znaczy z komputera, żeby mieć inne to. Widzicie to.
6 7.
6, 7, love, love, love. Co tu leci? Jakbyście widzowie chcieli jakieś trade za jakieś brainroty, albo jakbyście mieli mega słabe, no to może coś pomyślimy, może coś tam damy komuś za darmo, a z kimś może trade'a zrobimy. No, zobaczymy, zobaczymy. Oj, widzowie, ścięło mnie troszkę, wybaczcie. Grafika pewnie też nie będzie za mocna, ale naprawdę wybaczcie, bo mam 84 FPS. Na ogół mam 120, ale... No ale widzicie, jak jest. 21 bez żadnych efektów. Pozdrawiam. Albo widzowie, wiecie co, ja wam też pokażę.
Pak Rahmat Mama.
O kurczę, co ja zrobiłem, widzowie. Chwila.
Lucky Rot.
Sorry, że to jest też bez gadania zbytniego, ale ja tutaj próbuję włączyć, o, nagrywanie ekranu na telefonie.
Grande Lucky Rot.
Multimedia. O. Już mam telefon, to będziecie mieli i wstawki z komputera, i z telefonu.
Grande Lucky Rot.
Co mi tu się zaczarowało?
Lucky Rot.
Ja jeszcze tego Grande Lucky Rafta nie będę kupować.
Fro.
Wybaczcie, bo na telefonie coś kupuję, więc tak. Ale spokojnie, widzowie, coś dobrego wyleciało, to kupię. Nie martwcie się. O kurde, ale din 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 dun.
Grande Lucky Rot.
To widzę, w sensie patrzę, co na telefonie mi leci. Secret. Uuu. Los Mobilis leci mi na telefonie, ale go nie kupuję, bo zwykłe, bez żadnych efektów. Średnio. Na telefonie to ja nawet się tak aż nie skupiam, bardziej na tym komputerze, żeby wam materiał fajny wyszedł. Falę aktywował. Dziękujemy, admin, jakby ten Lokiraft dostał i chyba La Secret Combination by poleciał.
Lucky Rot. Grande Lucky Rot.
Karker, karkor, kur. Kiedyś to był mój najlepszy brainrot. Mateo. Kczuru idzie, ale to...
Kechuru and Mosturu.
Ej, widzowie, czajcie, że na telefonie mi wypadły keczury muszturu i na kompie też? Magia. Garama na telefonie. Kod sekretny. Jak będziecie chcieli, to wam pokażę, w sensie powiem wam, jakie to są kody, jakbyście nie wiedzieli, jak będziecie chcieli. Pod hotspotina na razie takie średnie lecą sobie. No dobra, połowa Adminolisa minęła, a najlepsze co poleciało to 113 milionów, słabo dość. No ale maszyny porobimy. Mam nadzieję, że będzie skip maszyna. Nie, bo bez skip maszyny to średnio będzie. Widzowie, co tu leci? To na razie mi nic fajnego nie leci. O, szczęście razy 10.
Lucky Rot.
Czy ja będę kupować Los Mobilis? Chyba raczej nie, widzowie. Secret.
Lucky Rot.
Dobra, kupię. <laughs> Taki secret, bo to w sumie tylko secret, ale... O, Born Born Sahur mi poleciał na telefonie. Czyli jednak nie Gigalotracto Spiderobos. No dobra. 8 jeszcze minut wydarzenia. Co nam poleci? O, patrzcie, poleciał nam tutaj odkurzacz.
Papero Aspiratorino.
O, 40 milionów Garament Madungdung.
Gara Maramadongdong.
Ale fajnie. O, Lamarot, ale to ja Lamarot nie otwieram, ja przynajmniej tak średnio lubię.
Widzowie. Tobi, top, top, Tobi.
Lamarot.
Naprawdę. Takie coś mi leci. Myślałem, że secret, a to Brainrot God. I to najgorszy, jaki jest Brainrot God. 5 minut wydarzenia za 5, 6 jeszcze minut wydarzenia, za 5 wyjdzie jakiś secret. No to co, widzowie? Na razie czekamy. Ja na telefonie ledwo co kupiłem. Ja tu wbiłem, ale jak ja nagrywam, to chyba, widzowie, będzie tylko na kompie coś kupowane, bo na telefonie to ja chyba nawet nic nie kupiłem zbytnio.
Lamarot. Piccionetta macchina.
WRL. Toxic. Widzowie. Dobra.
Banana Nanito Bandito. Papero Aspiratorino.
Jak tu coś leciało i leciało coś mocnego, widzowie, wybaczcie, ale ja się tak skupiłem na tym, jak na kompie coś leciało.
Lucky Rot.
Wybaczcie, przepraszam, to chyba mi ma być przykro, nie?
Anpaliba
Jak coś mocnego poleciało. WRL poleciało.
Bot Hotspotina.
Nie, widzowie, aż normalnie tak fajnie się zrobiło, nie? WRL. Jeszcze coś mocnego mi na telefonie poleciało, ale nie do końca słyszałem, co?
Bakrah Matmama. Papero Aspiratorino.
A, Cocofanto Elefanto. Nie, widzowie. Super, super. Cocofanto Elefanto. Bombardi. Nie, dobra.
21.
21. I co? Co, co, co? Dzisiaj już nie będę raczej tego otwierać. Ale widzowie, czajcie, że na telefonie mi się już skończył event, a na kompie nadal go miałem? What the happen?